Cześć, z tej strony Tomasz, jestem z moją mamą Monią <laughs> w kuchni Hapsa i będziemy dzisiaj robić sernik z malinami, który jest naszym ulubionym sernikiem.
Cześć. Zdecydowanie. Opowiadaj, jak się robi.
No zazwyczaj robimy to z przepisem, także dzisiaj musimy trochę improwizować. Natomiast pamiętam pierwszą rzecz, czyli ciastka do blendera miksujemy prawie na pył, tak żeby później się fajnie skleiło na dole. Rączki myte, jakby co
No słuchajcie, opowiedzcie nam coś o sobie. Jak często wam się zdarza gotować wspólnie? Piec wspólnie, gotować wspólnie.
na Wielkanoc.
Na Wielkanoc robiliśmy sernik, tak? Zgadza się?
Natomiast chyba z racji tego, że już nie mieszkamy razem, to nie zdarza nam się gotować razem aż tak często.
Nie, bo przyjeżdżasz na gotowe.
Tak, i to jest najfajniejsza rzecz na świecie. <laughs> Czekaj, to się zmieści? Nie zmieści się.
To spróbuj i dorzucimy.
No, dobra, robimy. A to się jakoś zamyka?
A przekręć, no.
O, idealnie, zobacz.
Dobra.
Turbo? Czy zwykłe?
Nie, zwykłe.
Zwykłe?
Tak.
Nie, dawaj turbo.
Tak.
No i teraz jak mamy, słuchajcie, pyłek, to musimy do tego dodać masło, co by nam się skleiło. I tutaj co? Papier do pieczenia.
Tak, ale najpierw masło.
Najpierw masło? Dobra, ja tam dwie łyżki.
Dwie łyżki.
Kochani, to powiedzcie mi, no Tomasz już wyprowadził się, a jak był mniejszy i mieszkał w domostwie, to chętnie pomagał w kuchni?
W miarę. <laughs> Nie, no ale musiał się nauczyć, nie? Żeby umieć, jak się wyprowadzi, żeby umieć sobie zrobić samemu jedzenie. Więc nie narzekam, bo potrafi zrobić sobie jeść.
Potrafię.
<laughs> I śniadanie, i obiad, i kolację, i ciasto, więc akurat tu nie ma problemu, jeżeli chodzi o gotowanie.
To ja.
Z przepisami, bez przepisu, co się pamięta, ale potrafi. I potrafi ugotować rosół.
Tak.
Czyli potrafi. A kto był odpowiedzialny za wpajanie tej wiedzy kulinarnej Tomaszowi?
Potrafi. No mama. Mamunia. <laughs> Ktoś musiał, nie?
<laughs> No tak. Ale jestem ogólnie cudowny, bo naprawdę. Śniadanie, obiad, kolację, ciasto.
I skromny.
Oj.
Cudowny i skromny. To idealny syn.
Tak.
Brzmi jak idealny syn.
Idealny.
Tak.
Idealny. Taki ideał, nie wiem, trafił mi się po prostu. <laughs> Dobra, dawaj to masło. Czyli dwie łyżki masła.
Masło. Tak. To ja zamienimy się miejscami.
Na chwilę. A, jedna. Dobra, druga łyżka. Duża. I tu.
Padaj. I grzeje.
Grzeje.
Dobra, to już będzie tym.
No tak, bo to nie można, bo przewodzi, wiesz. Żeby się nie opalić.
Garnek się rysuje.
Też, też. Ale tak jak z tosterem, nie możesz wkładać, wiesz, widelca do tostera na przykład.
Bo?
Bo podobno może się prąd kopnąć. Nie?
To nie wiem. Nie wiem. Może.
Spalisz to masło.
Nie spalę.
To co, wyjmę to i tutaj może wymieszamy.
Tak.
I co, tak to wyglądało przeważnie, tak?
Tak, czyli...
Tak.
Mhm.
Asystuję, tak, ja tu mieszam, nie?
Tam coś pryśnie, au.
Ale on tak, ale on zapamiętuje.
A to ważne.
Zapamiętuje, ale zapamiętuje z mówienia. Bo on nie ma pamięci tej. Jakiej nie masz pamięci?
No ty mówisz, ja słucham.
Kurczę, no.
Kurczę, no. <laughs> W sensie wzrokowej.
Fotograficznej. Tak.
Tak, rzeczywiście jestem bardziej słuchowcem niż wzrokowcem. To prawda.
Więc jak coś, to trzeba tylko mówić, nie pisać, nie rysować. Nie?
No nie no, napisać, bo zapomnę.
A to już po tym, jak już powiem.
Tak, tak, to prawda.
Dobra, mieszamy z masłem.
Chyba git, nie? Dobra, to ja wezmę to.
Papier, tak. Poprosimy.
Aha, to jest taki analogowy, czyli trzeba go obciąć. Bo ja to na przykład kupuję taki już, wiesz, gotowy.
Proszę. Daj, nie. Trzymaj.
Co trzymaj? To czy to?
Przesuń się.
<laughs> Cieplutkie masełko. A takich trików to kto ci nauczył?
Babcia.
Babcia.
Wkładamy papierek.
Nierówno strasznie.
To nie.
Myślisz, że to już?
Tak, poczekaj.
Nie, nie spiesz się jak chcesz. Spokojnie. Mamy czas.
Mamy czas.
Dobra, no weź już się nie wygłupiaj tym papierem, dawaj.
Dawaj.
Nie dość, że najlepszy syn ci się trafił, to jeszcze perfekcjonista.
Tak.
Tak.
Nierówno.
<laughs>
Nierówno. Źle wygląda.
Tak.
To akurat jest prawda. Ja bardzo lubię wszystko mieć równo. I ładnie, i tak. Tak?
Tak.
Czysto.
Czysto.
Schludnie.
Tak.
Tak.
Zawsze, zawsze porządek jest u mnie.
Mhm.
Mhm. A coś masz inne zdanie na ten temat?
Nie, absolutnie. Tylko pytanie, mamo, kiedy wpadniesz, bo trzeba coś zrobić? Okna umyć albo coś.
Nieprawda, nie myłaś okien ostatnio.
No, bo były święta.
Dobra, styknie.
Równo.
Równo, dziękuję. Super. Dobra, wsadzam do lodówki. Pusta ta lodówka hapsa, tak jak u mnie w domu.
Czeka na odwiedziny mamy.
Tak, czekasz, mama przyjedzie i zakupy zrobi.
<laughs> Dokładnie. <laughs> To co teraz? Robimy ser chyba, nie? Może rozpuścimy czekoladę? Tak na takim bardzo małym ogniu, żebyśmy nie spalili tak jak masła.
Tu nie ma ognia, tu jest prąd.
Znaczy prąd, no prąd. Mały prąd włącz i czekolada. Można ją ugryźć.
Nie. Daj.
Masz.
Ciapiemy.
Ja bym dał jeszcze mniejszy ogień.
No jak mniejsze?
Prąd, prąd, w sensie prąd.
Przecież to się w ogóle prawie nie rusza. Nie rozpuszczę.
Czekaj, po połowie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Nie ma sprawy. Dobra. To co, rozpuści nam się czekolada, a w międzyczasie może jajka. Co? Do sera. Nie, ser musimy zmieszać z mąką ziemniaczaną
Tak, śmietaną i żółtkami.
i cukrem.
Tak.
To co najpierw? Mąkę ziemniaczaną i cukier. Tak mi się wydaje, że najpierw to było.
To ja w tym czasie, mamo Moniu, mam pytanie.
Tak.
Zanim najlepszy syn na świecie Tomasz wyrósł, usamodzielnił się w pełni, to był małym Tomeczkiem.
Tak.
I jaki był mały Tomeczek?
Tomaszkiem.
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 Tomaszkiem, tak. Jaki był mały Tomaszek?
Mały Tomaszek był bardzo żywy. Bardzo, bardzo. Nie usiedział na miejscu. Trzeba było za nim cały czas biegać, bo on miał bardzo dużo energii, bym powiedziała. I bardzo był ciekawy wszystkiego.
To się nie zmieniło,
I tak, to się nie zmieniło. On potrzebuje mieć dużo ruchu, cały czas się przemieszczać.
ale nie takiego ruchu sportowego.
No właśnie nie. Niestety. Więc taki był i był taki bardzo, bardzo chętny do poznawania i uczenia się różnych rzeczy.
Jak pięknie mówisz o tym.
No bo tak, bo ty powiedziałeś, że ja ci zabrałam dzieciństwo, że on nie miał dzieciństwa, bo musiał się uczyć od małego. Musiał uczyć się czytać, pisać, liczyć i tak dalej. Więc Tomek tak układał puzzle w bardzo dużej ilości od takiego małego, małego dziecka.
Tak było.
No i uczył się czytać i pisać.
Tak.
Faktycznie.
5 języków. Chiński, hiszpański. Hiszpański do tej pory pamiętam.
Nie, tyle to nie. Ale tak, faktycznie. Znaczy generalnie zabawy przez, znaczy nauka przez zabawę, o tak można powiedzieć, bo Bo to pierwsze dziecko, nie, to tak człowiek się spina i myśli, że to tam trzeba nie wiadomo jakie rzeczy robić z tym dzieckiem.
Czyli z moim młodszym bratem już tak nie było.
Nie, już tak do końca nie było. <laughs> Bo już nie było tyle czasu, już był drugi, więc już miał więcej możliwości, żeby się pobawić, więcej luzu miał, a Tomek nie miał.
Na Tomku już były pierwsze treningi, prawda, więc...
Tak, tak. Były pierwsze treningi, więc... I był też niejadkiem. A później się to zmieniło i zaczął jeść. Ale wcześniej mało jadł. I jak mu wmuszałam, to mówił do mnie, nie dawaj mi tego, jak będę chciał, to sam ci powiem, nie?
Nie dość, że zabrałaś mi dzieciństwo, to jeszcze zmuszasz mnie do jedzenia.
Tak, dokładnie, <laughs> dokładnie.
Wyrodna matko.
Dokładnie tak. To tak było.
Mąka ziemniaczana do sera.
O Boże. No już nic, odstaw teraz.
Okej. I co, cukier? Cukier też.
Miksuj to najpierw. Daj mi tego mikser, ja włączę.
To teraz ty.
Przecież ja robiłam ten. Dobra, miksujemy. To ty miałeś robić ze mną, a nie tylko ja.
A nie ty ze mną?
Brudzimy. A! Dobra.
Kamerę ubrudzisz wszystko. Dobra, cukier.
Teraz ty.
Będzie git? Nie, trochę za słodkie będzie jak tyle.
Za dużo, no, troszkę mniej. Nie rozsypuj cały czas. Stań z drugiej strony i miksuj.
Tyle, nie?
Dobra, ten.
Na oko, czyli tak jak w każdej polskiej kuchni. Wszystko. <clears throat> Prawda?
Tak.
Tak. Dobra, chyba git, co?
No dosypiemy może jeszcze.
Nie, myślę, że... A spróbuj.
A nie, bo jeszcze czekolada będzie słodka.
No właśnie. No przecież chciałem spróbować. <laughs> Jeszcze daj. No git.
Śmietana i jajko.
To ja śmietana, ty jajka. <laughs> Chcesz oblizać?
Nie chcę.
To ja mam takie pytanie, bo skoro mały Tomek narzekał, że mama mu zabiera dzieciństwo,
Oj, tam raz się powiedziało tak.
Tak, raz.
to co mówi teraz duży Tomasz po latach? Co zawdzięcza swojej mamie?
Tomasz.
A myślałem, że to do Moni pytanie. No, myślę, że trochę wszystko. <laughs> Ale nie można tego słyszeć o to za bardzo, tak? Może komuś zrobić dzień. <laughs> Tak.
Dlaczego mi zasłaniasz uszy? Miksuj.
Miksuję.
Bardzo ładnie.
<clears throat>
Zostaw.
Stawiam.
Jajka. Czekaj, tu wrzucę, tu wrzucę.
Tu wrzucimy? O, tu mamy, zobacz.
A to były całe czy żółtka?
5 całych i 2 białka. Nie, żółtka, tak.
5 całych?
5 całych. To ty wrzucaj 2 żółtka może tutaj, co? Jak to zrobimy? Szybko?
Chlub. Dawaj.
Chlub? Haps? <laughs> No i co? I nic z tego nie wyszło. Zobacz.
Dobra.
No weź pomóż, no. O, pamiętam, że zawsze jak robiliśmy sernik, jak byłem mały, to dostawałem taką miskę do wylizania. W sensie, bo uwielbiam ten sernik. Jezu, czuję się jak na budowie. Dobra, no to haps.
To już robiłeś złośliwie.
Jedziemy dalej, co? Co złośliwy? Absolutnie w życiu.
Pryskałeś.
Nie, ja z natury nie jestem złośliwy. No to haps. Czekolada do środka. Czuję się jak rozkoszny albo Matteo Brunetti. To daj, daj. Bo jeszcze zostało, nie ma co zmarnować.
Ale wiecie co, moja mama też zawsze powtarzała, że mieszaj w jednym kierunku, bo się właśnie zważy.
Bo się zważy.
Tak.
Nie wiem, czy to prawda, ale tak się właśnie mówili.
Tak, zawsze tak te magiczne, takie.
Musimy zapytać tego Matteo, czy to się zważy, czy nie.
W jedną.
Co z tym?
I teraz musimy co? Spód.
Teraz do lodówki Hapsa wyjmuję spód tortownicy.
Tortownicę. Spód.
W ulubionym kolorze mamy Moni, czyli róż.
Tak. To prawda.
No to haps.
Przelewać.
Yeah.
Weź tym mieszadełkiem.
Tym?
Tak.
To brudne jest.
Ale w serze też się zmiesza.
W czekoladzie. Co ty układasz?
No żeby było równo. A, nie musi być równo. Faktycznie. <laughs>
Czekaj, wyjmiemy wszystko.
Tomek, ale bo, Tomek, ale bo, Tomek, ale bo.
Mama wspierała pasję i drogę na szczyt i karierę Tomasza? Czy była przerażona, a może miała inną wizję dla syna?
Jaki tam szczyt?
Tak, jaki szczyt. <laughs>
<laughs> Ej, to ja mogę to powiedzieć.
Drogę na, więc to dopiero się
A, to
<laughs>
rozpędzasz, tak.
dopiero będzie gdzieś tam kiedyś. Okej, dobra, niech będzie.
Dokładnie.
Znaczy, no Tomasz od małego tam sobie śpiewał, śpiewał, więc jakby to było wpisane w nasze codzienne życie, tak? I te wszystkie zajęcia, na które trzeba było chodzić i się tam uczyć. I później ten program telewizyjny, więc cały czas, no jeżeli chciał, no to To trzeba wspierać.
A ten program telewizyjny właśnie, jak to wspominasz? Jak wspominacie oboje?
Dużo nie pamiętam, <laughs> bo był to straszny stres, więc się zapominało pewne fragmenty i dopiero później tam ktoś opowiadał, a pamiętasz, jak tam byliśmy, to tam koleżanka jedna mówi, no przecież was zaczepiałam.
No.
Ja mówię, Jezu, nie pamiętam kobiety w ogóle, nie wiem skąd ona, co ona od nas chce, tak? Ale no to było stresujące.
Tak było. Ja też z dnia przesłuchań w ciemno nie pamiętam prawie niczego.
Bardzo.
Pamiętam tylko moment odwracania się foteli. Oprócz tego wielka czarna plama w mózgu.
A później było For Dreamers.
Było.
Było For Dreamers.
Mhm. Tak. Jak to wspominać?
Dobrze. Bardzo dobrze. To było takie inne, intensywne, ale bardzo zabawne i bardzo takie rozwijające i mamy dużo, dużo, bardzo dużo wspomnień. Takich bardzo pozytywnych. Naprawdę, to była dobra zabawa.
Chyba też ze względu na to, że dużo było ludzi i my się naprawdę lubiliśmy i no oczywiście nie zawsze, <laughs> ale tak.
No ale no to wiadomo, to zawsze się człowiek kłóci, ale generalnie tak, tam wszyscy się lubili i było śmiesznie.
Śmiesznie. Cały czas. No. I ja też to bardzo dobrze wspominam. To znaczy dla mnie to był super czas i chociaż bardzo intensywny i za wszystkim, co się też działo, w For Dreamers cały czas była ta szkoła. Ja wtedy co chodziłem do gimnazjum, później liceum.
Tak.
I to było dużo rzeczy bardzo naraz, ale bardzo dobrze to wspominam i no, koncerty, spotkania z fanami, super, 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 super.
No właśnie, szkoła, <clears throat> bo ten okres to też szkoła, ale i matura.
Tak.
Jak to udało Ci się łączyć?
To już później.
Mhm.
Matura już była po For Dreamers.
A, po For, okej.
Tak.
Mhm.
Liceum było, faktycznie z gimnazjum do liceum, no to było For Dreamers i egzaminy były, ale to jakoś on się zawsze uczył, więc tutaj nie było problemu, jeżeli <laughs> chodzi o jakieś tam zdanie jakichkolwiek egzaminów.
Ja nie pamiętam, w którym momencie.
Nie trzeba go było pilnować.
Nie, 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 nie. Ja wręcz on jakoś tak miał zakodowane, że trzeba się nauczyć. Zresztą on po prostu lubi się uczyć.
Ja lubię się uczyć, to prawda.
Jest jedną z tych niewielu osób, które lubią się uczyć. I teraz na studiach mówię, Tomek, daj spokój, już przestań, chociaż truję, po co ci więcej, nie? A on, ale ja nie umiem się nie uczyć, no.
No, jak mam do nauczenia się jakiś materiał i no, nie oszukujmy się, moje studia nie są aż tak wymagające pod względem naukowym, to no to uczę się po prostu, jakoś, nie wiem, idzie w miarę.
A jakie to studia?
Studiuję organizację produkcji filmowej i telewizyjnej w łódzkiej filmówce.
Proszę bardzo. Welcome to my world, tak.
Proszę, pięknie brzmi.
<laughs>
Tak.
Tak.
Jakoś tak się zdarzyło.
Ta Łódź.
Nie spodziewaliśmy się, co prawda, że on tam się w ogóle dostanie do tej szkoły, ale jakoś tak się udało.
Przepraszam. Patrząc na to, jak działałem artystycznie, muzycznie, jakby po tej stronie artysty, wykonawcy, chciałem się nauczyć, jak to jest być po drugiej stronie. I nauczyłem się i wiem, że na pewno żaden film <laughs> nigdy w życiu. Myślę, że telewizja może być dla mnie lepszym, że tak powiem, wyborem. Ale też trochę ostatnimi czasy mam kryzys związany <laughs> z tymi studiami i tym, czy chcę dalej. Studia są spoko pod tym względem, że poznałem super ludzi i myślę, że na długo mi zostaną te relacje, bo naprawdę dziewczyny głównie, z którymi się trzymam. <laughs> Gdzie są talerze?
Gdzie są talerze? Nie ma. Ale jeszcze tak wrócę na chwilkę do kariery, czyli można powiedzieć, że droga Justina Timberlake'a.
Tak.
Od boys bandu do solowej kariery, a później to już tylko diamentowe płyty.
Tylko.
Tylko. I odcinanie kuponów.
<laughs> No, słuchaj. Mam nadzieję, że platyna <laughs> niedługo przejdzie. Nie no, tak, od boys bandu i w sumie, no bo jakby moja droga w voice, no to była bardzo krótka, szybka. Natomiast no boys band był taką, myślę, pierwszą rzeczą, którą tak rzeczywiście, do której jakby dużo pracowałem. I rzeczywiście dużo pracowałem.
I się dużo nauczyłeś.
I się bardzo dużo nauczyłem, to prawda. Myślę, że więcej mnie nauczyły te 4 lata w boys bandzie niż 2 lata w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. <laughs> No, to co, maliny?
Maliny!
A to jakieś ładnie łóżko, dawaj.
Tak.
Kółeczko na przykład.
Kółeczko.
Dawaj.
No niech będzie.
Mam nadzieję, że pani dziekan tego nie będzie oglądać.
Będzie.
Wypikamy.
<laughs> No to co, pozdrawiam panią dziekan. Chcemy dużo tych malin?
No na pewno troszkę tak.
Troszkę. Jeszcze? Tu jeszcze wrzucę.
Tu. I starczy.
Ta jest rozwalona, poczekaj. Tu?
Tak.
Poczekaj, bo mam brudny palec. Weź mi to sobie zwrócę. Ale poczekaj.
Z różowym?
Możemy ją wziąć dla mamy? <laughs> Ale z tej strony bardziej. No jak ty chcesz zanurzać?
Tak.
No jak? No drewnem tak bym zanurzył, patrz. Nie?
Bałaganu narobisz.
To dobra, to rób jak ty chcesz. Takie dziury będzie miał teraz.
Nie będzie.
Pani inżynier, jak to pani zrobiła?
Dobra, mamy.
No to cóż, haps! I do piekarnika.
Po 12 minutach pieczenia w 210 stopniach zmniejszamy temperaturę do 100 stopni i pieczemy kolejną godzinę.
Mam zaskakujące pytanie o wspomnienia maturalne.
W sumie za dużo się nie uczyłem, w sensie...
Nie, w ogóle.
Mogę dokończyć?
Tomek należy do osób, które mówią, nic nie umiem, Boże, nic nie umiem, nie znam, nie napiszę. Nie, nie, w ogóle nie. I później, i teraz to samo jest na studiach. Jezu, mam taki tragiczny egzamin, nie umiem, nie napiszę, nie napiszę i wtedy dzwoni, dostałem piątkę. Ja mówię, Jezu, nienawidziłam takich ludzi, no po prostu nienawidziłam. A jak mówię, że nie umiem, to nie umiem. A nie, nie umiem, nie umiem, a później się okazuje, że piątka.
Akurat tak czasami bywa.
Nie czasami, tylko na okrągło.
Nie, uczyłem się głównie do hiszpańskiego. I to rzeczywiście, bo hiszpański pisałem rozszerzony i uczyłem się do niego, ale to też mi sprawiało dużą przyjemność ta nauka, więc...
Ale też wymyśliłeś sobie we wrześniu, w maju miała być matura, a on sobie wymyślił we wrześniu, że on jednak zmienia rozszerzenie.
Tak, z matematyki rozszerzonej zmieniłem na hiszpański. Tak, rzeczywiście.
Więc trzeba było się przyłożyć do tego hiszpańskiego tak trochę bardziej.
No ale matura z języka jest troszeczkę innego rodzaju maturą niż...
I mówisz po hiszpańsku? Dobrze?
Sí.
Powiedz coś po hiszpańsku.
Dobra, z cytrynami mogę powiedzieć. Cuando la vida te da limones, haz una limonada. <laughs> No inaczej jest jak się jakby powiedzmy idzie na medycynę, musisz mieć jakieś tam określone ilości procentów, czy cokolwiek na jakikolwiek inny tego typu kierunek, no jakby matura musi być dobrze napisana. Ja tego nie miałem, dla mnie ważniejsze było to, żeby się później nauczyć do egzaminów wstępnych tam, bo sformułowanie, że oni sprawdzają wiedzę z zakresu mediów i sztuki, no to halo, to jest trochę ze wszystkiego i to jest trochę o wszystkim i o niczym. No. Pytali dużo o telewizję, pytali dużo trochę filmy, o reżyserów, którego mało wiedziałem. Ale no mówię, no matura była dla mnie jakaś taka...
Lajtowo.
Na pewno bardziej się stresowałem na egzaminie na prawo jazdy niż na maturze. To zdecydowanie, o Jezus, o Jezus, masakra.
Za którym razem?
Za drugim.
Uuu.
<laughs> No, ale za drugim razem zdałem, tylko podjechaliśmy już jakby do tego WORD-u z powrotem. Pan mówi, no egzamin zakończył się z wynikiem pozytywnym. Ja tam po prostu w euforię, że Jezu, dziękuję, coś tam. A on mówi, tylko wie pan co, proszę tak jeździć raczej mniej na razie, bo tak średnio pan jeździ. No teraz dużo jeżdżę. Dużo jeżdżę, bo, że tak powiem, Łódź, Warszawa ciągle. I Warszawa, Łódź, i Łódź, Warszawa, i Warszawa, Łódź, i znowu z powrotem i w tę stronę, i w tę, więc...
I wystawy.
I wystawy też tak, tak.
Tak, on ma dużo zajęć, ale on lubi mieć dużo zajęć. On jakoś tak wtedy jest w stanie się zorganizować, bo z drugiej strony jak ma taki właśnie wolny, wolny czas, To tak leży i tak.
Ale to też jest potrzebne. Mama uważa, że nie jest.
Tak, on czasami mówi, że nauczyłam go, że właśnie musi być cały czas, że tak powiem, w czymś coś robić i że odpoczywanie nie, to w ogóle jest niefajne.
Tak, ale to jest prawda. W sensie to jest akurat prawda. Ja nie potrafię odpoczywać. Na zasadzie, że jak ja się położę, nie wiem, na kanapie czy coś, to mam taką myśl z tyłu: Jezu, muszę zrobić to, muszę zrobić tamto. Nawet jak to są jakieś takie głupie rzeczy, nie wiem, muszę podejść do kuchni, przetrzeć to. Bo jak przecież Monia by jak przyszła, to by zobaczyła, że jest kropeczka i musiałbym przetrzeć tylko szybko, żeby nie było. Także tak, tego mnie nauczyłaś, niestety.
<laughs> Wiem.
To mam ci za złe. Bardzo.
A jednak.
Mam.
A.
Mam ci za złe to. No. I strasznie, wiecie, co jest takie najgorsze w ogóle? I się na tym łapię, nawet jak tutaj byłem w toalecie przed chwilą. Uwaga. Kiedy myję ręce, Moniu, weź przesuń się proszę bardzo, bo muszę pokazać, co robisz.
Proszę.
No powiedzmy, że normalnie jest taki kran w toaletach, który się tak odkręca, nie? Tak czy inaczej, zawsze jak umyję już sobie ręce, bla, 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 biorę ręczniczek papierowy, nawet jak jestem w toalecie publicznej i zawsze przecieram. Wszystko. Przysięgam, tak jest, no.
Tak.
Po około godzinie nasz sernik jest gotowy do wyjęcia. Tam.
Mamy to.
Yeah.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Wow. Ale to wygląda, co? Wow.
Nie, rozpadł się. No. Nie obgrywaj tego.
Ale tutaj no, na papierze jest, tak?
To spada. Jak wata cukrowa.
Trochę tak pachnie, no.
<clears throat> No.
Krój. Z tym ładnym.
Kroję. O, jest chrupka.
Uuu, chrupko.
Wyjmujemy.
Damy radę?
Albo nie. Urwało mi się kawałek.
Prawie. Ale do MasterChefa jeszcze nam daleko.
Oj tam.
Mówisz? Wow. Piękny. Próbuj. No to haps.
Zabieram malinę.
A ja zabieram skorupę.
No jest. Skorupka jest. Jak zawsze jest pyszny.
Wow.
Naprawdę.
A gorący?
Troszkę.
Weź ładnie.
Troszkę. Bardzo dobry. Musicie spróbować. Te maliny dodają takiej delikatnej kwaskowości przy tej całej słodyczy, która jest na tym serniku. Bardzo, bardzo fajne połączenie. Rozkoszny by lepiej tego nie zrobił. Dziękujemy bardzo. Dajcie znać, jak Wam wyjdzie Wasz sernik z malinami i ze skorupką.
Cukrową. Watową.